Teraz też.
Kocham cię i tak dalej.
Tak. Co z tym?
Tak, to absolutnie tak.
Bo to też jakaś tam siła, tak?
I te wszystkie rzeczy są uwzględnione w naszych słownikach. W algorytmie tak jakby przepisywania sentymentu korzystamy z czterech słowników. Dwa słowniki pozytywne, słów polsko- i angielskojęzycznych, ponieważ Polska jest mocno zamerykanizowana, i dwa słowniki słów negatywnych polsko- i anglojęzycznych. I w tych słownikach znajdują się nie tylko słowa takie jak, znaczy takie, które znajdziemy w słowniku języka polskiego, kocham, lubię i tak dalej, ale bardzo takie slangowe powiedzenia w stylu, nie wiem, coś tam zsie, czy coś. Może mało poprawny politycznie przykład, ale jakieś kolejne pytanie? O, proszę bardzo.
Znasz specyfikę polskiego rynku social media i Polaków. Wiesz, że wielu z nas boi się po prostu udostępniać swoje dane, pozwalać innym z zewnątrz komentować swoje linki, swoje zdjęcia i tak dalej.
Mhm.
Mamy bardzo restrykcyjne te zasady bezpieczeństwa. Jak to obchodzicie? Czy tylko uderzacie do tych ludzi, którzy pozwalają na komentowanie swoich na przykład linków, czy jesteście w stanie przejść przez te zabezpieczenia?
No. Naturalnie, w przypadku, no, przykładowo, jeśli chodzi o Facebook, to nie jesteśmy w stanie dotrzeć do wpisów ludzi, którzy oznaczyli sobie, że nigdzie nie pokazują moich wpisów poza moimi znajomymi na Facebooku.
No właśnie.
To jest ich decyzja. Natomiast my takie mamy trochę mocarstwowe zapędy z tego względu, że chcielibyśmy przekonywać ludzi, że warto jest, nawet jeśli nie wszystkie wpisy upubliczniać, to upubliczniać te wpisy, które... Generalnie chcemy ludzi edukować w tym względzie, że mogą zmieniać świat, mogą dotrzeć do marek, mogą wpływać na działania firm, nawet mimo że nie zdają sobie z tego sprawy w tej chwili. To może brzmieć trochę jak straszna naiwność, ale widzimy, że w Stanach to się już stało praktycznie.
No tak, ale mamy zupełnie inną specyfikę niż Stany, to sobie zdaję sprawę.
Ale jest już parę przykładów takich, w których nawet w Polsce działają tego typu rzeczy. Przykład biura turystycznego Triada, które omyłkowo wystawiło dwukrotnie mniejszą cenę za wycieczkę jednemu tam z klientów. Na dzień przed wycieczką już, gdzie wszyscy byli spakowani, to było akurat młode małżeństwo, mieli jechać na wczasy. Zadzwonili i powiedzieli, sorry, ale ta wycieczka jednak jest o połowę droższa, czy tam o 100% droższa. Jak dopłacicie te kolejne na przykład, nie wiem, 4000 zł, to jedziecie, jak nie, to sorry. Oni powiedzieli, że nie, umowa jest podpisana, żądali, żeby to tam biuro turystyczne respektowało tą umowę. Biuro urwało kontakt, wycieczki oczywiście nie dali. Gość całą sprawę opisał, wrzucił na wykop, 500 wykopów po chwili. Na drugi dzień Masa gdzieś tam linków w całym internecie, przebiło się to również do mainstreamowych mediów, zrobiła się burza. Oczywiście po pewnym czasie, po kilku dniach w zasadzie biuro, gdzieś tam do nich dotarła ta informacja i no, zareagowali na to. Oczywiście przywrócili tą wycieczkę, podnieśli standard, znaczy wysłali do super tam hotelu i tak dalej. I gość jeszcze sprytnie zrobił z tego względu, że powiedział im, że nie odkręci całej tej burzy, znaczy nie powie, że tutaj, kurczę, to biuro jednak jest super, bo odpisali mi i załatwili mi tą wycieczkę po tym, jak zrobiłem tą burzę i tak dalej, tylko powiedział, że dopiero jak wróci, to opisze to wszystko. No i dziwnym zbiegiem okoliczności ta wycieczka to była wycieczka marzeń, jakieś darmowe masaże, bajery i tak dalej. Także też już świadomość wśród ludzi tego, że mają tą moc od niedawna w swoich dłoniach jest. I zaczyna być coraz bardziej. My głęboko wierzymy w to, że ludzi się da do tego przekonać i że ludzie będą cisnąć te marki, żeby te produkty były jeszcze lepsze i żeby można ich tam było.
Opisał ten gość w ogóle? Opisał tę wycieczkę ten gość?
Słucham?
Bo do czego zmierzam, bo...
Tak. Opisał na koniec i powiedział, że tutaj biuro fajnie się zachowało, wszystko było super, ekstra i ten. I koniec końców, mimo że była burza, nagle to się przerodziło jednak w jakiś tam pozytywny PR w przypadku rozwiązania. I to jest właśnie ogromna moc tego typu projektów, że wychwytując tych takich hejterów, tych ludzi, którzy generują negatywne wypowiedzi na temat marki w różnych miejscach i wbijając się do tych dyskusji w 5 minut po tym, jak ten ktoś napisał to, wyobraźmy sobie pana Henka, który narzeka na swojego Samsunga Galaxy, że coś tam wpisał X5 8 i zablokowała mu się klawiatura, czy zablokował mu się ekran, on nie wie co zrobić i napisał akurat na swoim ulubionym forum wędkarstwo ciechocinek.pl i szuka pomocy wśród znajomych. A nagle, 5 minut po tym, jak się dowiedział, zanim jakikolwiek jego znajomy się wypowiedział, marketer Samsunga, czy w ogóle ktoś reprezentujący firmę Samsung włącza się do dyskusji, rozwiązuje jego problem, generalnie miła, fajna atmosfera, czy jeszcze w czymś pomóc i tak dalej. Moim zdaniem tego typu pan Heniek, nawet jeśli będzie hejterem Samsunga, to się przerodzi w gościa, który będzie mówił, no tak, miałem z nim kiedyś problem, coś tam było zepsute, albo but był za mały, który zamówiłem w internecie, ale kurczę, potem normalnie dogodzili mi w 100%, wysłali mi jakieś bony zakupowe i tak dalej. I nagle zamieniamy sobie tego negatywnego kolesia w super, w zasadzie wręcz ambasadora marki.
Dobra. Pytanie techniczne jeszcze, a to sami czytacie te strony, czy to raczej w Google się posiłkujecie?
Już ostatnie.
Jasne. I tak, i tak. To znaczy, umówmy się, z infrastrukturą Google'a nie mamy szans. Nawet nie będę mówił, że na razie nie mamy szans, bo w ogóle myślę, akurat wiemy, gdzie stoimy i ten.
Z waszym imperialistycznym zacięciem to wie.
Nie. To znaczy, to są takie naiwne nasze jakieś przemyślenia, natomiast znamy swoje, znaczy mierzymy siły na zamiary i tutaj raczej dokładamy wszelkich starań, żeby uniezależnić się od Google'a, bo dla nas to jest największe zagrożenie. Nie boimy się jakoś specjalnej konkurencji tego typu, bo projektów jest masa, zawsze będzie masa, ale rynek jest ogromny. Natomiast najbardziej boimy się tego, że Google zrobi taki projekt i zrobi to za darmo. Więc i co gorsza, odetnie wszystkich pozostałych. Więc staram się uniezależniać, natomiast staram się doważać też wyniki naszych pajączków wynikami z Google. Sprawdzać, po prostu porównywać, czy przypadkiem on nie znalazł czegoś więcej. Jakby jeszcze jakieś były pytania, jestem do dyspozycji w przerwach i tak dalej.
Brawa dla Michała.